Ale, ale widzowie, dzisiaj kupiłem osiemset robuxów. Czajcie? osiemset robuxów. W ogóle wam, wam coś pokażę. W ogóle teraz ten konto to czterysta jeden. Ale wiecie co, widzowie? Musimy, musimy losowanie, no, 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 na w ogóle, w ogóle tego peta odwołać. No a w ogóle wiecie czemu, bo w ogóle, no, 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 bo w ogóle ule, ule, ule został chyba usunięty ten pet już. I właśnie, może nie, może usun-, nie, usunięty nie jest, tylko yy, normalnie w Dark Matter jest, tylko, tylko, tylko w ogóle, ale będę musiał sprawdzić, bo no bo w ogóle wiem, no, że w ogóle mój pet się zbagował w ogóle mocno. No, że w ogóle od razu pety się mi kopiują i to jest dziwne, bo peta może ze mną nie być. I właśnie tak szybko to przekazuję. No i zobaczcie tylko, no, że mam, mam hoverboarda. Widzicie? Hoverboarda mam. Widzicie? Hoverboard. Pokażę wam, no. Dobra, jest wszystko. O, jakie to fajniejsze. To może wykupicie laki, w ogóle ja wam dam laki. Znaczy mogę, yy, za, za, za ile są diaksy? Ja nie mogę. Yy, ja nie mogę. Dobra, kupujemy osiem. Dzięki za kolejny Robux. Yy, kupiłem osiemdziesiąt milionów. I to jest dobre, widzowie, na nas. Będziemy mogli odebrać naszą główną nagrodę. Depozyt. Chodźcie. No, zobacz, i zobaczcie tylko na to. dziewięć, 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 dziewięć. Ach, dobra, widzowie. No to idziemy teraz y, walnąć upgrade'a, ustawienia. Upgrades. Ech. No mam przecież tyle.
A ja to mam mieć w banku! Dobra. Dobra, widzowie, musimy teraz pójść do banku. Banku, no i to wpłacić. No, no jest osiemdziesiąt milionów w banku. osiemdziesiąt dwa miliony nawet jest. Rozwijamy bank na następny poziom. Upgrades. Zobaczmy mój bank. Bank. Mamy czterdzieści dwa miliony. Zobaczmy, no, że mamy... No to teraz idziemy na ustawienie i mam nadzieję, że coś dostanę. Mm, to miało być bilion cap. Ale to za taką przecenę mi dajecie, no. Dobra, no to idziemy po moje diaksy i tyle. A co mogę wam powiedzieć? Nuba mamy tu oczywiście. Withdraw. dwa, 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 dwa. Dobra, jest. No dobra, wy, no to wypłaciłem moje wszystkie diamenty z banku, dobra. Dlaczego mi, mi nie działa Trading Plaza? Pet Simulatorze! Nie działa mi Trading Plaza. No. Co? Spakowałem Pet Simulator. Co jest Pet Simulator? Pet Simulator już się naprawi. Dobra, to teraz idziemy tylko... Tylko, tylko tam, no tam gdzie mieliśmy. Trading Plaza w końcu działa! Dobra, widzowie. To by było na tyle, widzowie. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Nie zapomnijcie lajka oraz suba, żeby nie przegapić kolejnych filmów, bo jutro będę wszystko wam pokazywał jutro. No bo jutro będzie, będzie, będzie oryginał. Poczekajcie, muszę skipnąć. Bo wcześniej w Trading Plaza skipów nie było, a teraz jest skip. Dobra. No to dobra, widzowie. Pa, widzimy się jutro. I no i jutro też będą dwa odcinki, więc się spodziewajcie. Więc pa.